Apokalipsa według świętego Jana, rozdział 22, werset 10. Dalej powiedział do mnie: nie kładź pieczęci na słowa proroctwa tej księgi, bo chwila jest bliska. Kto krzywdzi, niech jeszcze krzywdę wyrządzi i plugawy niech się jeszcze splugawi, a sprawiedliwy niech jeszcze wypełni sprawiedliwość, a święty niechaj się jeszcze uświęci. Oto przyjdę niebawem, a moja zapłata jest ze mną, by tak każdemu odpłacić, jaka jest jego praca. Jam Alfa i Omega, pierwszy i ostatni, początek i koniec. Błogosławieni, którzy płuczą swe szaty, aby władza nad drzewem życia do nich należała i aby bramami wchodzili do miasta. Na zewnątrz są psy, guślarze, rozpustnicy, zabójcy, bałwochwalcy i każdy, kto kłamstwo kocha i nim żyje. Dzień dobry Państwu, witam Państwa na blogu QUO VADIS HOMINE, Olszyna Ptaszyńska, Barbara Perner. Chciałam zaprosić dzisiaj na <clears throat> rozmowę o tożsamości. O tożsamości człowieka. Jaka ona jest, jaka być powinna. Basiu, co powiesz może na ten temat?
Wiesz, mam świadomość nie tyle trudności tej rozmowy, ale jej powagi. Dlatego, że ta prawda, o której będziemy mówić, jest nieznana, ale nie tylko nieznana, ale nie ma miejsca w tym świecie, które mogłoby tę prawdę objawiać. Mówiąc o tożsamości, trzeba byłoby sobie zadać takie pytanie: kim jestem? Czy jestem ciałem, czy jestem duszą?
Co znaczy, że jestem ciałem? To znaczy, że moja świadomość jest w ciele. To znaczy, że pochodzę z tego świata. To znaczy, że żyję tym światem. To znaczy, że podlegam prawu tego świata i jestem ciałem. Albo jestem duszą. Co znaczy, że jestem duszą? Być duszą to znaczy mieć świadomość pochodzenia z innego świata, nie z tego. Być duszą to nie mieć nic wspólnego z tym światem, ale mieć wszystko dla tego świata. Co właściwie stanowi o tym, że jesteśmy ciałem albo duszą? Dusza. To ona musi dokonać wyboru. Wyboru albo świata, albo nieba. Skąd pochodzi? Pochodzi, ale nie pamięta. Nie pamięta swojego pochodzenia. Czyli to dusza, ta dusza, która została sprzeniewierzona przez Adama, ona musi dokonać wyboru. Na czym polega jej wybór? Po pierwsze, musi wybrać między tym, co wie, co zna, czego doświadcza, a tym, czego nie zna, nie wie, nic o tym nie wie. Może tylko wybrać przez wiarę. Ale to jest dla duszy trudne, dlatego że żeby wierzyć, to musi wierzyć komu? Wiedzieć, komu wierzyć. Musi coś o tym, komu wierzy, wiedzieć. Przede wszystkim musi znać prawdę. Żeby uwierzyć Chrystusowi, musi wierzyć, musi o nim coś wiedzieć. A co jest tak naprawdę podstawą tej wiary? Kim Chrystus jest? Pismo mówi, że jest Słowem Boga. Na początku było Słowo i Bogiem było Słowo.
Jest arcykapłanem na wieki na wzór Melchizedeka. Przez Niego i dla Niego wszystko się stało. Jest Bogiem wszechrzeczy, Bogiem wszechświata. I ten wielki Bóg, największy, współistotny Ojcu, przychodzi na ten świat, świat iluzji, złudzeń, kłamstwa, nieprawdy, świat fałszywy, bo On zna duszę. On wie, że ona pochodzi od Niego, że ona jest z Niego. Poddaje się, ten wielki, największy, największy z największych, poddaje się śmierci swojego ciała, które przyjęło grzech. Grzech całej ludzkości przez wszystkie wieki. I co się dzieje najważniejszego? Umiera na krzyżu, czyli śmierć pokonuje Boga, ciało Boga. Co się wtedy dzieje? Narusza Boże prawo, dlatego że zabija niewinnego. Śmierć nie ma prawa zabijać niewinnego, dlatego że pochodzi z grzechu. Chrystus jest bez grzechu. Przyjął grzech, ale sam jest bez grzechu. I śmierć, uśmiercając ciało Chrystusa, narusza prawo Boże. Tak dalece narusza, że Bóg łaską swoją unicestwia grzech wszystkich ludzi. Uwierzytelnia to przez zmartwychwstanie. Czyli ta dusza, którą tylko On widział w tym świecie, czystą, niewinną, ale pod wpływem złego ducha, uśmierca ducha i dusza staje się w Chrystusie nowym stworzeniem. Nowym, ale jak daleko nowym, duchowym stworzeniem. Czyli dokonując wyboru, dokonujemy wyboru między ciałem, które jest śmiertelne, czyli śmiercią, i duchem, nową istotą, która jest nieśmiertelna, ponieważ Chrystus jest nieśmiertelny. Jest Bogiem i czyni nas bogami.
Czyli człowiek, wybierając, bo to dusza musi wybrać, czy chce być ciałem śmiertelnym, umierać, czy chce być duchem nieśmiertelnym, człowiekiem, który żyje wiecznie. I to jest wybór, to jest walka o ten wybór. Całe nasze życie to jest walka ciemności z Bogiem o ten wybór. Bo dokonując wyboru, możemy dokonać go tylko i wyłącznie przez wiarę. Wiarę duszy, na którą tak naprawdę cały czas zasadza się Kościół, żeby ona nie zaistniała. Ponieważ jest powiedziane, jeśli nie porzucisz ojca i matki, nie znienawidzisz ojca i matki, nie znienawidzisz braci i sióstr, a nawet samego siebie, nie możesz być moim uczniem. Co to oznacza? Porzucić siebie to porzucić rozum i przyjąć wiarę, która jest ponad rozumem, bo jest z ducha. Porzucić wolę, czyli przyjąć miłość, która jest ponad wolą, i porzucić pamięć, czyli przodków, i przyjąć nadzieję. Ponieważ człowiek duchowy, Boży, jest Bogiem, bo jest z Boga i jest ze świata nieba, żyje w ciele, ale jest Bogiem. I nie chodzi o to, żeby uwierzyć mnie. Ja jestem zwykłym człowiekiem, najzwyklejszym, może nawet mniej niż zwykłym. Ale musimy uwierzyć Słowu Boga, ponieważ nie ma nic większego. Nie ma nic większego niż Słowo Boga. A co mówi Słowo Boga? I tu chcę przytoczyć maleńki fragment, który udowodni, że to, co mówię, nie jest wymysłem, jest po prostu prawdą. Ja rzekłem, jesteście bogami i wszyscy synami Najwyższego, lecz wy pomrzecie jak ludzie. Jak jeden mąż książęta poupadacie. Co to znaczy? Jeśli nie przyjmiecie prawdy Boga, która mówi, kim jesteś, uwierz, kim jesteś. Nie jesteś tym ciałem, który umiera. Nie jesteś tym ciałem, który ma te wszystkie sprawy i problemy i nimi żyje. Jesteś Bogiem. Nie dlatego, że tak sobie myślisz, ale dlatego, że ustanowił cię Bogiem ten, który to uczynił z łaski Boga. I mam świadomość, że To nie jest łatwe, dlatego że przyjmując za wyznacznik, za prawdę, za jedyny autorytet Słowo Boga i tylko Słowo Boga, musimy pokonać w sobie wszystko, co w nas krzyczy. Nie, nieprawda. Wszystko, co krzyczy.
W konfrontacji z codziennym życiem, bo tu nie jesteśmy zupełnie od niego przecież oderwani, tylko cały czas to się dzieje właśnie w codziennym życiu.
Tak, i to na tym polega, że będąc człowiekiem wewnętrznym, człowiekiem duchowym, w sytuacji konfrontacji właśnie z życiem, musimy mieć ciągle świadomość, że to nas nie dotyczy, że to nie są nasze sprawy. My w nich istniejemy tylko dlatego, że żyjemy w ciele, ale nie żyjemy ciałem, nie jesteśmy ciałem. Ale mając tę świadomość duchową, wewnętrznego człowieka, prawdy o swojej tożsamości, bo co to znaczy, kim jesteśmy? Nasza świadomość albo jest ciałem, bo tak myśli, albo jest duchem, czyli wewnętrznym, niewidzialnym dla ciała człowiekiem, przez wiarę, ale z ogromną mocą. Tak ogromną mocą, że ciało nie ma praktycznie przed mocą Syna, czyli tej istoty duchowej, nic do powiedzenia.
To znaczy po prostu z radością mu podlega i wykonuje jego polecenia, można powiedzieć, tak?
Tak, bo zmienia się, Chrystus zmienił prawo. Stał się arcykapłanem, nowym arcykapłanem, na wzór Melchizedeka, a wraz ze zmianą kapłaństwa zmienia się prawo. Więc prawo ludzkie, prawo ziemskie, a jakie to jest prawo ziemskie?
No prawo ziemskie to jest takie, że kieruje do świadomości w ciele właśnie, tak? Tego grzesznego ciała, stąd kościoły grzeszników i tak dalej, prawda?
Tak, tak. Ale co to znaczy żyć prawem ziemskim? To jest pokłosie grzechu pierworodnego. Człowiek myśli, że potrafi rozpoznać, co jest dobre i co złe. Nie potrafi. Ciało nie potrafi i duch ludzki nie potrafi i wola nie potrafi. I ta świadomość, że jesteśmy ciałem, jest świadomością fałszywą. To nie jest prawdziwa świadomość. Nasza prawdziwa świadomość jest w Bogu, jest Dotyczy człowieka duchowego, który jest Bogiem. Człowiek duchowy jest Bogiem, bo jest z Boga. Jest czysty, jest niewinny, ma wszystkie przymioty Chrystusa. Wszystkie absolutnie. Ma Jego potęgę, ma Jego moc. Tylko że problem polega na tym, że tak mamy głęboko zasiany fundament kłamstwa, że tak głęboka musi być wiara w Chrystusa, musi być dla nas tak bardzo ważny, że On, tylko On może ten fundament po prostu zniszczyć. Do skały, jak mówią psalmy. Do skały. A On jest skałą. On jest nowym fundamentem. I tak naprawdę nie wiem, czy dużo ludzi, może garstka, w ogóle ma świadomość swojej prawdziwej tożsamości. Bo to mówimy o prawdziwej tożsamości. Nie mówimy o tej tożsamości fałszywej. Ona po prostu zginie razem z tym, co jest zniszczalne.
To znaczy ludzie, wiesz, myślę, że wiedzą o tym, że są duszami, tylko że w żaden sposób nie mogą jakby tego w praktyce pójść za tym, ponieważ została im rzeczywiście zaimplementowana bardzo mocno świadomość tej fałszywej takiej samodzielności, że Bóg jest w niebie, oni są na ziemi i muszą sobie tutaj jakoś radzić, a powiedz człowiekowi, że musi porzucić własne plany i całkowicie zaufać Bogu, to powie, że właściwie dla niego to jest tak, jakby idąc w górach skalną ścieżką zawiązał sobie oczy, tak? Ale właśnie tak o to chodzi tak na dobrą sprawę, bo sami nie wyjdziemy stąd w żaden sposób. Może nas tylko Bóg wyprowadzić na właściwe ścieżki i rzeczywiście trzeba całkowicie jakby swoje plany, swoje rozumienie odłożyć i absolutnie nie skutkuje to żadną katastrofą, a wręcz odwrotnie.
Tak. Myślę, że ta świadomość prawdy o nas, kim tak naprawdę jesteśmy, jeśli sobie szczerze, szczerze w sercu odpowiemy na to pytanie, kim jestem, to jeżeli poczujemy, że jesteśmy ciałem, to musimy sobie uświadomić, że nie wierzymy. Po prostu nie wierzymy. Że Chrystus nic dla nas nie znaczy i po prostu nie wierzymy. Że oszukujemy samych siebie. Jeżeli natomiast uznamy, tak, jestem duszą, ale nie na zasadzie, że wiem, że jestem duszą, ale w głębi serca uznamy tę prawdę. Tak, jestem duszą. Jestem duszą. To jesteśmy wygrani, dlatego że rozpoczyna się dla nas prawdziwe życie. Ponieważ żyjąca jest tylko dusza. Ani rozum nie przetrwa, ani ta wola nie przetrwa, ani pamięć nie przetrwa, nic nie przetrwa. Przetrwa tylko wiara, nadzieja i miłość. A to są atrybuty człowieka wewnętrznego. To są atrybuty człowieka żyjącego wiecznie. Wiesz, kiedyś dla mnie pojęcie życia wiecznego było tak dalekie, tak nieosiągalne, tak absurdalne, że gdy teraz czuję bliskość tej świadomości, tej prawdy, to pojmuję, że bardzo trudno będzie ludziom przyjąć prawdę, dlatego, że nie mają w świecie absolutnie żadnego oparcia, żeby przyjąć prawdę.
No nie, no bo to jest życie wiarą, jest tak naprawdę ciągłym zaprzeczaniem temu światu. A nie jest to taka walka całkowicie pod prąd, bo jednocześnie w tym momencie cały czas mamy łączność z Bogiem, bo musimy po prostu się do Niego zwracać, odnosić, odwoływać, prosić nieustannie, ponieważ w tym świecie nie mamy oparcia, mamy oparcie w Nim i tak naprawdę wtedy dopiero wszystko się porządkuje we właściwy sposób i widać tego efekty nawet właśnie w tym zwykłym, codziennym życiu.
Jak uświadomimy sobie, że tak naprawdę jedynym, któremu zależy na nas, mówię o duszy, to bardzo łatwo sprawdzić, dlatego że można to sobie wewnętrznie jakby zestawić na przykład. Jak zależy na mnie matce, ojcu, bratu, siostrze, przyjaciołom i jak zależy Bogu, Chrystusowi, który to się czuje. To nie jest kwestia, to po prostu się wie. Jeżeli człowiek zajrzy do serca głęboko i skonfrontuje się z tą prawdą, to wie, że to jest prawda, że On położył swoje życie za mnie. On otworzył drogę do wiecznego życia i bolesne jest to, że dla każdego i że człowiek w swojej nieświadomości, w swojej arogancji, w swoim zwiedzeniu udaremnia tę łaskę. Sam jest swoim katem, nie przyjmując odkupienia. A przecież mamy takie dowody u proroków. Słowo Boga jest absolutnie nadrzędne i nie ma innego. Człowiek wybiera, ufa Kościołowi, który kłamie. Kłamie po prostu jak z nut, zwodzi, kłamie pod pozorem dobra. Wybiera Boga i porzuca szansę na wieczne życie. Przeraziło mnie co, że w credo oprócz wiary w Boga, w Chrystusa i w Ducha Świętego jest jeszcze wiara w Kościół. To jest nieprawda, ale tak w credo jest. Jeżeli powtarzają chrześcijanie ciągle to credo, to kłamstwo jest po prostu nieustannie wbijane tak głęboko, że nie wiem, co się musi stać, może trwoga, żeby uświadomić sobie, że tak naprawdę człowiek jest nabijany w butelkę, że jest wykorzystywany, że jest dokradany, że wybiera kłamstwo, a nie prawdę. Nie wiem, co się może stać, żeby to zmienić. Tylko Bóg może to zmienić swoją łaską, tylko On, bo pewnie widzi, że ci ludzie są zwiedzeni, że gdyby, ale przecież nie będą, bez wiary nie będą znali nieba, nie będą znali swojego pochodzenia, nie będą znali miejsca swojego życia. Nie będą znali.
Dlatego Bóg rzuca kotwicę, rzuca człowiekowi koło ratunkowe, rzuca wiarę, rzuca nadzieję, rzuca miłość, która przebija się przez wszystko.
No, to jest kwestia wyboru każdego człowieka, tak? Czy wystarczy mu świat, czy mu ten świat nie wystarcza, czy ma jeszcze tą pamięć wolności, tak niedostępnej tutaj, tak? W tym ziemskim życiu.
Chodzi o to, że tak naprawdę wszyscy, którzy są ciałem, są fałszywym człowiekiem. Człowiekiem, który musi umrzeć. I ludzie mają lęk przed śmiercią, czują lęk przed śmiercią. I gdyby wiedzieli, że nie muszą go czuć, że nie muszą umierać, że mogą tylko uwierzyć, tylko porzucić wszystko, ale nie porzucić wszystko w rozumieniu na przykład, nie wiem, porzucić rodzinę, czy porzucić, nie, nie, nie chodzi o to. Muszą porzucić wyższość tego wszystkiego nad Bogiem. Muszą w sercu uznać, że Bóg jest najwyższy, że On jest jedyną prawdą, że On jedyny zna nasz los, że On jedyny nas właściwie poprowadzi, że to, czego doświadczamy, to wcale nie znaczy, że nie ma Boga. Przeciwnie, to jest łaska, która nas udoskonala w tej drodze do Boga. I jeżeli mamy ufność, to wygrywamy.
I tutaj nam pomoże w tym tylko miłość do Boga. Taka prawdziwa faktycznie w sercu, którą odnajdziemy.
Tak, tak, tylko to.
Dziękuję. Dziękujemy bardzo. Apokalipsa według świętego Jana, rozdział 22, werset 17. I kto odczuwa pragnienie, niech przyjdzie. Kto chce, niech wody życia darmo zaczerpnie.